Wtedy chuj ci w dupę.
Jechał powiedzmy w sobotę, a dziecko spłodzi już w niedzielę albo nawet tą sobotę. No wie pani co, no jeszcze w obecności brata?
Co? Co kurwa?
Patrycja spała tutaj.
Na wersalce tutaj, A tyś miał spać
Tak. A oni mieli spać tutaj. Przychodziła Patrycja tu w nocy, jak my już zasnęli, no nie jesteśmy w stanie też całą noc siedzieć i pilnować. No miałam trochę zaufania do córki. Ten chłopak go przekupił też, obiecywał mu, że mu kupi, co?
PlayStation.
PlayStation za to, żeby my się nic nie dowiedzieli, żebyśmy nam nic nie mówił.
A coś ty rodzicom powiedział?
Nic.
Nie rozumiem. Nie, czekajcie, ja dobrze kurwa rozumiem. Jakiś typ <laughs> przyszedł do ich chaty, jak oni spali i ruchał im tą córkę. Ale nic im nie powiedział, bo ten, co ruchał mu siostrę, powiedział, że mu kupi PlayStation. Tak? O to chodzi, kurwa. Widzowie, o to chodzi? Ja pierdolę. O mój Boże. Co jest, kurwa? Przecież to jest pojebane. Przecież to jest chore.
Żeby my się nic nie
I nie ma PlayStation. Wyruchał mu siostrę i nie ma PlayStation jeszcze, kurwa.
Uwaga, stajemy bokiem, kopiemy ręką i nogą. I w drugą! Zamiana! Super! Dzieci na prowadzeniu!